Rozmowa na 96 FM. Ważne sprawy Zielonej Góry. Komentarze, opinie, dyskusje. Od poniedziałku do piątku o 9:30.
Dzień dobry, Maciej Nockowicz. Witamy w rozmowie na 96 FM w Index TV i w naszych mediach społecznościowych, ale przede wszystkim na 96 FM. Dzisiaj Państwa i moim gościem dr Anita Kucharska-Dziedzic, posłanka Nowej Lewicy. Witam panią, witam bardzo serdecznie.
<laughs> Dzień dobry.
O wyborach prezydenckich najpierw chciałbym porozmawiać. <laughs> Koalicja Obywatelska i Prawo i Sprawiedliwość ogłosiły w ten weekend swoich kandydatów. A kiedy Lewica ogłosi kandydata lub kandydatkę?
No, Lewica będzie miała konwencję w grudniu i wtedy ogłosimy naszą kandydatkę. Najprawdopodobniej kandydatkę, aczkolwiek jak równość to równość, więc może być to także mężczyzna.
No ale chodzą już oczywiście w opinii, w obiegu publicznym nazwiska pani Agnieszki Dziemianowicz-Bąk, Magdaleny Biejat czy Katarzyny Kotuli. To z tych pań będzie kandydatka? Jak tak panią mogę pociągnąć trochę za język?
Myślę, że tak. Myślę, że to są panie, które chyba są najbardziej rozpoznawalne, jeżeli chodzi o posłanki lewicowe. W związku z tym całkiem możliwe, że będzie to któraś z tych pań.
Dlaczego kandydatka Lewicy, jedna z tych pań, będzie lepszym kandydatem w wyborach prezydenckich? A właściwie inaczej zadam pytanie trochę prowokacyjnie. Czy fakt, że będzie to kobieta, zwiększa jej szansę na rywalizację z tymi, no nazwijmy tak trochę umownie, największymi?
Myślę, że to jest kwestia także wizerunkowa dla lewicy, bo jeżeli lewica tak konsekwentnie mówi o tym, że stawiamy na prawa kobiet i jesteśmy tą partią, tym ugrupowaniem, które jest najbardziej wiarygodne w tym podnoszeniu kwestii kobiecych, praw kobiet i ich sytuacji w społeczeństwie, ich sytuacji w ogóle życiowej w Polsce, no to nie wypada nam nic innego, tylko zgłosić kandydatkę na urząd prezydenta. To jest także to pewne odczarowanie w ogóle funkcji prezydenta. Dlaczego nie możemy mieć prezydentki? Są już prezydentki w krajach europejskich, świetnie sobie radzą czy radziły, a u nas ciągle dominują mężczyźni w polityce i na tych najważniejszych urzędach w państwie. Zresztą lewicowi szefowie to są ciągle mężczyźni i kiedy mówimy, no dobrze, ale jeżeli chodzi o wiceszefostwo i w Nowej Lewicy, no to mamy pełen parytet, to jednakowoż elektorat, wyborczynie mówią, no dobra, ale szefuje wami dwóch mężczyzn i najważniejsze są te kwestie także symboliczne, a nie tylko te praktyczne. W związku z tym myślę, że ten moment, w którym postawimy na kobietę i wyślemy ją do tego boju o urząd prezydenta, prezydentki, to będzie też bardzo ważny moment takiej zmiany wizerunkowej w lewicy.
Robert Biedroń na antenie TVP Info, mężczyzna, powiedział, nie potrzebujemy żadnych prawyborów, aby ogłosić kandydata lub kandydatkę. Rzeczywiście to jest tak, że na konwencji usłyszymy tę jedyną, czy
Tak, myślę, że na konwencji usłyszymy tą jedyną, natomiast rzeczywiście były w partii głosy, że może dobrze byłoby postawić na na prawybory, zaprezentować różne wizje przyszłości lewicy i przyszłości państwa, które w samym naszym ugrupowaniu są.
inny będzie wybór?
Ale chyba wygrała jednak ta opcja, że przy takich prawyborach możemy się, jak to w lewicy, mocno pokłócić, więc lepiej może nie wywoływać przysłowiowego wilka z lasu i nie spierać się zbyt mocno o to, kto powinien nas reprezentować w wyborach prezydenckich.
A tymczasem dwie, no umownie tak nazwijmy, największe partie ogłosiły swoich kandydatów, Trzaskowski, Nawrocki. Jaka jest optyka pani posłanki Lewicy na tych kandydatów?
No i tak, no i tam widzimy, że rzeczywiście szło prawie na noże w Koalicji Obywatelskiej przy wyborze ich reprezentanta do najwyższego urzędu w państwie.
Zaskoczenie?
Rzeczywiście tam były spory, jakby potrwały trochę dłużej, to może by się jeszcze mocniej pokłócono. A w Prawie i Sprawiedliwości uniknięto wewnętrznych sporów, stawiając na kogoś, kto jest formalnie spoza Prawa i Sprawiedliwości, a w Prawie i Sprawiedliwości nie ma żadnej frakcji, nie ma żadnych szabel partyjnych. Więc no, to są też takie, myślę, rozważania bardzo często, które mają służyć ugrupowaniu, jego wewnętrznej spójności. I tak to było i w Koalicji Obywatelskiej, i w Prawie i Sprawiedliwości. W Koalicji Obywatelskiej chyba też chodziło troszeczkę o to, żeby przypomnieć kandydaturę pana Rafała Trzaskowskiego i potwierdzić, że ma nadal ciągle duże poparcie, co te prawybory potwierdziły.
A te prawybory może to jest dobry ruch polityczny, politologiczny tak naprawdę, żeby wzmocnić wizerunek, bo pani mówi, że nie chcielibyście się pokłócić, no ale może koalicja osiągnęła to, co chciała osiągnąć.
Partii.
Gdzieś były tarcia, ale jednak sporo się mówiło w debacie publicznej właśnie o tych prawyborach.
Tak, sporo się mówiło w tej debacie politycznej o prawyborach i to jest też pytanie, czy tego typu wybory, prawybory, w ogóle dyskusje polityczne o nazwiskach, o personaliach, czy one są tak naprawdę dla elektoratu, dla wyborców? Pewnie trochę tak, ale przede wszystkim jest temat, są zasięgi, są lajki, są dyskusje politologiczne w studiach telewizyjnych czy radiowych. No są też, myślę, zakłady bukmacherskie, więc to jest też taka trochę zabawa, trochę takie miejsce angażujące pozytywne bądź negatywne emocje w okresie przedwyborczym czy okresie kampanijnym. Więc to pewnie jest dobre. Ja byłam zwolenniczką takich prawyborów na lewicy, właśnie dlatego, żeby też pokazać różne oblicza, różne warianty w samej lewicy, nie tylko te światopoglądowe, ale te mówiące w ogóle o takiej szerszej koncepcji, jak powinno państwo wyglądać, do czego zmierzamy w przyszłości i jaka jest polska lewica też w kontekście lewicy czy ogólnoświatowej, czy europejskiej. I no ja bym wolała, żeby te prawybory były, ale te dyskusje się też rzeczywiście toczą, bo wiele osób w lewicy, nie tylko kobiet, nosi tą buławę prezydencką w plecaku i chciałoby wystartować, więc wiadomo, że takie rozmowy, takie też badania nad tym trwają.
O lewicy chciałem za chwilę, natomiast jeszcze chciałem zapytać o kontrkandydatów z Prawa i Sprawiedliwości. No, politycznie PiS jest pani daleki, natomiast też się obserwatorzy zastanawiali, czy to będzie taki, powiem kolokwialnie, lajtowy kandydat niezwiązany bezpośrednio z partią, czyli przedstawiony wczoraj, czy może na przykład Przemysław Czarnek, którego pani doskonale zna chociażby z pracy w komisji. Pani myślała, że to może być właśnie ten kierunek? Chociażby czarnkowy, tak to nazwę?
Myślę, że pan Przemysław Czarnek byłby takim kandydatem, który miałby w Polsce skonsumować ewentualne zwycięstwo Donalda Trumpa, prawda? Że to jest taki sam kandydat wyrazisty, który nie ma żadnych oporów, żeby, przepraszam za określenie, coś chlapnąć nieprzyjemnego dla rozmówcy, że nie ma takich barier, jeżeli chodzi o tą kindersztubę. Natomiast pan Nawrocki, jak mniemam, jest takim wejściem podobnie do tej samej rzeki ponownie. Myślę, że na tym starcie, przy tym ogłoszeniu kandydatury pana Nawrockiego, PiS jest w tym samym momencie, w którym był, kiedy ogłaszał kandydaturę Andrzeja Dudy. To znaczy nikt go specjalnie nie wie, ma go uwiarygodnić stopień naukowy przed nazwiskiem, ma go uwiarygodnić jakaś współpraca wokół tej polityki historycznej, tożsamościowej, bo tak uwiarygadniało to pana prezydenta Andrzeja Dudę, że był współpracownikiem Lecha Kaczyńskiego, więc myślę, że pana Nawrockiego ma uwiarygadniać praca w IPN-ie. I no to jest też inna sytuacja, bo Prawo i Sprawiedliwość jako to największe ugrupowanie opozycyjne może sobie postawić na prezentowanie kandydata od zera i też taką sytuację, w której im mniej my go znamy, tym jako wyborcy potencjalni, tym większe są jego szanse. Natomiast te mniejsze ugrupowania raczej stawiają na tych kandydatów, których przez ostatnie lata, miesiące jakoś tam można było promować. Bo oczywiście mamy mniejsze możliwości, żeby trafić do nie tylko naszych wyborców, ale i do całego społeczeństwa z tym kandydatem, kandydatką, żeby go zaprezentować i wzbudzić wobec niego i ogromne zaufanie społeczne, ale też nadzieję na realizację pewnych marzeń, które każdy tam nosi, jaka ta Polska powinna w przyszłości być.
O wyborach prezydenckich nie tylko rozmawiamy z dr Anitą Kucharską-Dziedzic, posłanką Nowej Lewicy. Stawiamy kropkę na antenie, ale rozmawiamy w dalszym ciągu w mediach społecznościowych i w Index TV. Proszę być z nami.
I jeszcze na chwilę, pani poseł, powrócę do kontekstu wyborów prezydenckich i Lewicy. Czy to jest taki sygnał dla Lewicy, że my musimy w tych wyborach zaakcentować swoją obecność? Bo jak będzie słaby wynik, to cała formacja może mieć problem, mówiąc bardzo kolokwialnie.
Myślę, że my stoimy w takiej sytuacji, w której rzeczywiście te ostatnie wybory to nie był dobry czas dla lewicy, dla lewicowego kandydata czy kandydatki, bo czy w 2015 czy w 2020 te wyniki wyborcze były grubo poniżej w wyniku chociażby sondażowego, czy w wyniku poparcia dla samego ugrupowania. I rzeczywiście ten wynik w wyborach prezydenckich, który jest słabszy niż wynik całego ugrupowania w wyborach parlamentarnych, może być dla tego ugrupowania przynajmniej sondażowo przez jakiś czas zagrożeniem, bo to się jakby trochę przenosi. Opinia publiczna uważa, że rzeczywiście jeżeli mają kandydata, który nie zdobywa takiego dużego poparcia, to znaczy, że być może jest problem z całą formacją. Więc ten kandydat czy kandydatka, którego my finalnie wystawimy, będzie na pewno miał ogromnie ciężkie zadanie do wykonania, czyli po prostu zrobić bardzo dobry wynik i przełamać to.
A co to znaczy bardzo dobry wynik? Od razu dopytam. Na co państwo liczycie tak naprawdę?
Myślę, że tak, liczymy na wynik, który będzie wynikiem co najmniej takim jak wynik sondażowy czy wynik w wyborach parlamentarnych.
Dwucyfrowy, tak się domyślam, chyba musi być, tak?
Tak, stawiamy na ten wynik dwucyfrowy, więc to musi być naprawdę bardzo dobra kampania i bardzo dobra kandydatka czy kandydat, który będzie w stanie zmobilizować pozytywne emocje, bo w tych wyborach, myślę, będą się liczyły w dużej mierze bardzo pozytywne emocje, na ile ludzie będą chcieli wyjść z domów i zagłosować na kandydatkę czy kandydata, dlatego że ona w sobie lokuje te wszystkie nadzieje, które mają co do tego, jaka Polska powinna w przyszłości być. Więc to będzie naprawdę bardzo trudne zadanie, bo to obciążenie przed każdą naszą kandydatką czy kandydatem tych ostatnich wyborów z 2015 i 2020 roku będzie naprawdę dużo. Więc liczymy naprawdę na ten wynik dwucyfrowy, dlatego się do tego przygotowujemy, dlatego czekamy na tą konwencję grudniową, przedstawienie naszego kandydata, który będzie uosabiał właśnie, myślę, te wszystkie lewicowe wizje kraju.
Niektórzy mówią, być może trochę złośliwie z państwa perspektywy, że Lewica walczy trochę o przetrwanie. Zapytam o ten kontekst wyborów, ale nie tylko jeszcze.
Myślę, że my nie walczymy o przetrwanie.
Ale proszę tylko pozwolić, bo chciałem panią zapytać też o komentarz dotyczący tego, jak wygląda koalicja rok po właściwie. Czy to jest tak, że ona trzeszczy? Czy się rozwija, jeżeli chodzi o projekty, tak jak pani mówi, projekty dla Polski i przede wszystkim o kondycję lewicy też chciałem zapytać.
To jest trochę tak, że po tym roku sprawowania władzy pokazujemy, że jaka jest demokracja w praktyce, bo to jest rząd koalicyjny, a nie rząd hegemoniczny i to nie jest tak, że jeżeli podskoczył Jarosław Gowin Jarosławowi Kaczyńskiemu, to wylatywał z koalicji, a pan Jarosław Kaczyński sobie dobierał wśród takich różnych delikwentów, których nikt nie chciał, więc te szable jakoś tam liczył w tym parlamencie. My się spieramy, ale tworzymy ciągle koalicję tych partii demokratycznych i rzeczywiście są projekty, które przechodzą w pełnym konsensusie, a są projekty, na które ciężko znaleźć większość w ramach naszej koalicji.
No przypomnijmy, chociaż to dla pani jest oczywiste i dla mówiącego te słowa.
Ale chociażby kredyt 0%, prawda?
No właśnie, czy coś się ruszy w tej sprawie, czy nie jest pani optymistką?
Tutaj myślę, że to kredyt 0% Lewica przeciwko niemu protestowała, bo zresztą mieliśmy zaskakujących sojuszników, chociażby nikt nie podejrzewał, że będzie prezentował lewicowy punkt widzenia pan Leszek Balcerowicz, ale on powiedział, że to jest po prostu populistyczne zagranie, które tylko zaszkodzi kredytobiorcom i zaszkodzi polskiemu rynkowi budowlanemu i mieszkaniowemu. W związku z tym rzeczywiście myślę, że kredytu 0% nie będzie. Ale ja sobie zacytuję, może strawestuję, bo nie pamiętam dokładnego cytatu z jakiegoś spotkania pana marszałka Hołowni, który mówił, że w koalicji nie może być tak, że wszyscy się kłócimy, a w końcu się okazuje, że lewica przeforsowuje swoje projekty. I to trochę tak jest, bo rzeczywiście jesteśmy tymi, którzy w ramach tej koalicji rządzącej dbają o tych, którzy mają trochę mniejsze szanse w życiu i o tych, którzy żyją z własnej pracy. I dbamy o tą tak zwaną sprawiedliwość społeczną. Mamy 106. rocznicę w tej chwili decyzji, które podejmował socjalistyczny pierwszy premier Odrodzonej Rzeczpospolitej Jędrzej Moraczewski. Przypominamy o rzeczach, które były oczywiste, a wówczas na tle Europy były absolutną lewicową, socjalistyczną aberracją. Mówię o 8-godzinnym dniu pracy, o ubezpieczeniach zdrowotnych, o prawie do urlopu, o powszechnym prawie wyborczym dla kobiet i dla mężczyzn, o inspekcji pracy, która broniła robotników przed skrajnym wyzyskiem. To są rzeczy, które dzisiaj są dla nas oczywiste, a wówczas w 1918 roku były absolutnie zaskakujące i o Jędrzeju Moraczewskim mówiono, że się naprawdę posunął zbyt bardzo w tych dążeniach socjalistycznych.
Pani mówi o historii, a ja jeszcze o tym, o czym dzisiaj się dyskutuje, bo właściwie na tapet wychodzi bardzo mocno temat wolnej Wigilii. Pani nie ma tutaj żadnych wątpliwości, jeśli chodzi o to, czy Polacy powinni pracować 24 grudnia.
Nie. Ja myślę, że my od wielu, wielu lat utrzymujemy pewną fikcję dotyczącą rzeczywiście pracy w Wigilię, bo mamy do czynienia z dwoma zjawiskami. Po pierwsze z tym, że w Wigilię się już w ogóle pracuje bardzo lajtowo i pracownicy są wypuszczani szybciej do domu. Natomiast zwykle są to wypuszczani kobiety, więc ja przewrotnie powiem, dajmy wreszcie mężczyznom prawo do lepienia pierogów i uszek i wypuśćmy ich także wcześniej do domu z tej pracy.
Ale legislacyjnie pani zdaniem powinien być cały dzień wolny, tak?
Myślę, że ten dzień powinien być wolny. My też to mówimy też o części rynku pracy, bo przecież są tacy pracownicy, kiedy mówimy o dniach wolnych, którzy tych dni wolnych mieć nie będą, bo przecież mówimy o całej ochronie zdrowia, mówimy o wielu służbach, którzy najciężej właśnie pracują w te dni wolne. Jeżeli niedawno mieliśmy 1 listopada i dla nas to był dzień wolny, dzień odwiedzania grobów, to widzieliśmy, jak ciężko w tym czasie pracowały na przykład straże miejskie czy policja.
Mhm.
Więc to są tacy pracownicy pracujący ciężko w naszym kraju, dla których to nigdy nie będzie dzień wolny, to będzie dzień ciężkiej pracy. Ale tym, którym możemy zrobić dzień wolny i nie utrzymywać pewnej fikcji, zróbmy ten dzień wolny. Lewica stawia na rodzinę, także na te wzajemne relacje. My widzimy, jak sytuacje, w których zapomnieliśmy o tym, jak najważniejsze są te relacje wewnątrzrodzinne i to, żebyśmy mieli ze sobą jak największy kontakt i najbardziej pozytywny kontakt, źle wpłynęło chociażby nawet na młodzież. W tej chwili ten ogromny wysyp. Mówimy od wielu lat, od kilku lat mówimy o tym ogromnym problemie, to się nasiliło po pandemii, zdrowia psychicznego młodzieży. Myślę, że sytuacja, w której rodziny przebywają ze sobą, mogą ze sobą świętować, mogą ze sobą być, rozmawiać, cieszyć się razem swoją obecnością. To jest też wzmacnianie zdrowia psychicznego całego społeczeństwa i myślę, że nie mówię tutaj o jakichś aberracjach, czy nie nadinterpretowuję tych sytuacji. To jest bardzo ważne, żebyśmy mieli relacje ze sobą i to jest bardzo ważne, żebyśmy mieli czas wolny, który spędzimy tak, jak się nam tak, jak się nam podoba.
Zobaczymy, w którym kierunku pójdzie ten temat wolnej Wigilii. Na zakończenie krótki komentarz zielonogórski chciałem od pani uzyskać, bo także ponad pół roku od przejęcia władzy przez Marcina Pobierowskiego i ekipę Koalicji Obywatelskiej. Z perspektywy posłanki, jak pani postrzega, ocenia ostatnie pół roku w Zielonej Górze?
No, myślę, że pan prezydent ma przed sobą bardzo trudny budżet.
I niestety będziemy się zmagać z tym trudnym budżetem przyszły rok. Myślę, że perspektywa kolejnego budżetu to będzie ta perspektywa już bardziej optymistyczna dla miasta, bo chociażby mamy za sobą Forum Kultury i widać, że tych pieniędzy na kulturę procentowo więcej nie będzie. Jest naprawdę ogrom wyzwań, bo też miasto po poprzedniej prezydenturze jest bardzo zadłużone. Ja widzę trochę inne przestrzenie do tego, żeby oszczędzać i trochę inne przestrzenie, żeby jednakowoż absolutnie nie oszczędzać w mieście.
A jakie? Pani tak w skrócie wymieni?
Myślę, że to przede wszystkim społeczne przestrzenie, żeby się zwyczajnie obywatelom żyło lepiej i żeby Zielona Góra też może przestała być tym miastem, z którego się łatwiej wyjeżdża niż do niego wraca.
Akcentowała to pani kilka razy jeszcze za poprzedniej władzy, że tutaj zielonogórzanie młodzi nie chcą tutaj mieszkać.
Tak, zwłaszcza, tak.
Czy pani to podtrzymuje dzisiaj?
Zielona Góra musi być miastem dobrym, wygodnym do życia, więc stawianie na usługi społeczne, na to, co mówi o tożsamości regionu i żeby ludzie byli do tego regionu bardzo mocno przywiązani, do tego miasta bardzo mocno przywiązani. To jest coś, na co nigdy nie można stawiać zbyt mocno, więc widzę już po stronie tej ekipy, która w tej chwili miastem kieruje, ekipy pana prezydenta Papierowskiego, ogromne starania, żeby rzeczywiście Zielona Góra stała się miastem lepszym do życia. Jeszcze nie wszystko się uda na pewno w przyszłym roku, ale liczę, jestem ostrożną optymistką, sama wspierałam w kampanii wyborczej, zwłaszcza w drugiej turze pana Marcina Papierowskiego, więc liczę na to, że spełni pokładane w nim oczekiwania, aczkolwiek muszę powiedzieć, że na pewno nie będzie mu łatwo.
I tym kończymy, tym zdaniem, naszą dzisiejszą rozmowę. Bardzo serdecznie dziękuję. Anita Kucharska-Dziedzic, posłanka Nowej Lewicy w naszym studiu.
Dziękuję.
Dziękuję serdecznie i zapraszamy jutro o stałej porze, czyli o 9:30. Maciej Noskowicz. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Rozmowa na 96 FM. Ważne sprawy Zielonej Góry. Komentarze, opinie, dyskusje. Od poniedziałku do piątku o 9:30.